Dzień dobry, mówiłam Wam w filmie o ulubieńcach, że ostatnio mam naprawdę passę do dobrych kosmetyków. No i tak zastanawiając się nad tym, jaki materiał chciałabym Wam kolejny przygotować z tego segmentu właśnie przeglądu naprawdę prawdziwych perełek kosmetycznych, na jakie ostatnio trafiam. Tak, wiecie, doszłam do wniosku, że możemy sobie zrobić film tanie perełki kosmetyczne, bo dzisiaj przygotowałam dla Was pięć, pięć naprawdę bardzo budżetowych, przystępnych cenowo kosmetyków, które są takimi perełkami, taką u mnie zrobiły rewolucję, że po prostu musicie je poznać, bo za tę cenę to grzechem jest nie spróbować. I zaczniemy sobie dość niewinnie od takiego, powiedziałabym, prozaicznego kosmetyku, ponieważ jest to mus do mycia i depilacji ciała i przede wszystkim na tej kwestii depilacji chciałabym się skupić. To jest preparat firmy LaQ i on jest, już Wam pokażę w jakiej formie, takiej, o, już mam taką resztówkę, ale coś tu zobaczycie, takiego zbitego musu, więc nie jest to jakaś paćka, nie jest to jakaś maziajka, to zachowuje swoją taką stałą strukturę. Ale pachnie po prostu obłędnie, kwiatowo, lekko słodko, świeżo, intensywnie. Cudo, uwielbiam. A wersji zapachowych tego kosmetyku jest kilka. I dlaczego ten produkt trafił do właśnie tego dzisiejszego segmentu, że jest to perełka kosmetyczna? Bo właśnie, jak wspomniałam wcześniej, to jest bardzo prozaiczny kosmetyk. To jest kosmetyk do depilacji. A słuchajcie, jeżeli jesteśmy fankami naturalnych kosmetyków i szukamy naturalnych propozycji, to boli mnie, że właśnie bardzo mało jest tych takich prozaicznych kosmetyków. Past do zębów, chociaż pasty do zębów przyznaję, że się rozwijają, ale wśród naturalnych past do zębów wyjątkowo często trzeba szukać, czy jest to pasta z fluorem, czy bez fluoru. A o ile rozumiem, że jest grupa osób, która preferuje pasty bez fluoru, to jednak w zdecydowanej większości przez stomatologów polecane są pasty z fluorami. Więc jak sobie zawężamy część past do zębów, które będą w bardzo przystępnej cenie, żeby móc po nie po prostu systematycznie sięgać, jednocześnie, żeby miały naturalny skład i odpowiednią dawkę fluoru, no to ten segment nie jest zbyt szeroki. Ale wiecie, antyperspiranty, jakieś takie po prostu zwyczajne kosmetyki, jak chociażby ta kwestia depilacji, to tego jest okrutnie mało na rynku. A przecież, no mogę, myślę, że zaryzykować takie stwierdzenie, że jeżeli chodzi o kwestię depilacji, to znaczna część Polek jednak depiluje się systematycznie i tego typu produktów będzie poszukiwać. I w jakimś stopniu też troszeczkę się zastanawiam, czy w takim razie, jeżeli jakaś firma tworzy kosmetyki naturalne i mówi, że to mają być kosmetyki naturalne, dobre dla środowiska, żeby pokazać alternatywę, że kosmetyk naturalny może być skuteczny i biodegradowalny i nie schodzić z jakości kosmetyków, To czy my naprawdę chcemy to promować, czy my chcemy robić na tym biznes? Bo sprzedając kolejny krem, kolejne serum, czyli coś, co jest takie bardzo chwytliwe na rynku, bo zazwyczaj to budzi wiele emocji, ojej, jakiś krem, który znowu ma nam zrewolucjonizować pielęgnację, jakiś serum, które ma być lepsze niż inne, to kusi i to wzbudza duże marketingowe zainteresowanie, to się też fajnie sprzedaje tak P R-owo, marketingowo, o tym ludzie mówią, ja to rozumiem. Ale z drugiej strony wiem, że marce rzeczywiście zależy na tych wartościach, jeżeli zaczyna oferować szeroką gamę produktów i w tym też takie, powiedzmy, przyziemne kosmetyki, które mają sprawdzać się w każdym dniu i że również mamy jako fani naturalnej pielęgnacji naturalne alternatywy w kontekście na przykład tej wspomnianej depilacji, że ja nie muszę iść do tego Rossmanna jako zagranicznego kapitału, do tej Biedronki jako zagranicznego kapitału, do tego Lidla zagraniczny kapitał, nie? I tam muszę kupić najtańszą, podrzędną piankę, która nie dość, że będzie wysycona składnikami, które mogą podrażniać skórę. Jak już mówimy o tej depilacji, mogą przyczyniać się do rogowacenia okołomieszkowego, bo będą podrażniać tą skórę, bo nie wiem, będą miały na przykład nieodpowiednią wartość P H, bo będą miały mnóstwo substancji aknegennych, substancji naruszających barierę hydrolipidową. Więc nie dość, że moja skóra będzie czymś takim traktowana, a zwłaszcza w okresie nadchodzącym, letnim, kiedy kobietom zależy na tym, by mieć rzeczywiście gładkie nogi, no to taka depilacja potrafi zachodzić co drugi, co trzeci dzień, więc eksponujemy naprawdę często tą skórę na taki syfiasty kosmetyk, jeżeli mówimy o tych no, bardzo, bardzo popularnych, gdzie podczas depilacji no zawsze troszeczkę ten naskórek jest przez maszynkę ścierany. Ja nie mówię, że wiecie, Mm, ściągany jak nożem, ścinany, nie, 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 absolutnie, ale jednak nasz naskórek pod wpływem depilacji, ta jego bardzo, bardzo powierzchniowa warstwa jest po prostu usuwana, więc to jest też dla nas takiego pewnego rodzaju peeling, a zawsze po peelingu nasza skóra jest bardziej wrażliwa na wpływ różnych czynników, na przykład czynników potencjalnie drażniących z formuły kosmetyku. Więc absolutnie cieszę się, że LaQ wypuściło nie jeden, ale całą serię tych produktów, które mogą służyć zarówno do mycia ciała, jak i do depilacji. Więc jest to opcja raz, fajna na przykład tak po prostu do mycia, ale dwa, na przykład fajna na wyjazdy, z uwagi na to, że nic nam się tutaj nie rozleje, bo ta formuła jest taka zbita, ale po prostu trzy, to jest naprawdę świetny kosmetyk do depilacji. Sprawdza się w tej formie. Dobrze maszynka sunie po, po tym kosmetyku. Jednocześnie łatwo się też tą maszynkę później czyści. Nie ma żadnych podrażnień, nie ma truskawkowych nóg, więc Naprawdę mega w porządku kosmetyk. Ten jego zapach, ta jego formuła uprzyjemnia stosowanie, jednocześnie skóra po zastosowaniu jest taka miękka, gładka. Mam wrażenie, że tutaj te substancje takie pielęgnujące <laughs> rzeczywiście troszeczkę tą skórę tak zmiękczają, więc uważam ten kosmetyk za naprawdę wart polecenia. Kolejnym kosmetykiem, który bardzo chciałabym dzisiaj wyróżnić, to są nowości, które znajdziemy w ofercie sklepów Balea, Boże Balea, D M, przepraszam <laughs> najmocniej, w D M-ie, marka własna SunDance. I słuchajcie, pojawiła się taka seria mm, serum z filtrem S P F pięćdziesiąt. Ja Wam robiłam filmy sprzed dwóch lat, gdzie mówiłam, że właśnie S P F pięćdziesiąt w formie serum to jest kosmetyk najbardziej popularny, najbardziej poszukiwany. Jesteśmy dwa lata później. Wreszcie mogę Wam pokazać kosmetyk w formie serum z filtrem S P F pięćdziesiąt o naturalnym składzie. Wow, jest progres i jest rozwój. Na temat tego kosmetyku co mogę powiedzieć? No oczy-, oczywiście tutaj mm, trochę jako mnie, jako kosmetologa boli ta nazwa serum, że serum znowu zostało tak marketingowo zaprzęgnięte, że to serum to ma być coś lepsze jak krem, więc jeżeli jest serum z S P F pięćdziesiąt, to ono po prostu podświadomie ma być lepsze niż po prostu krem S P F pięćdziesiąt, albo że tu chodzi o tą lekką formułę, no może w ten sposób, ale to wprowadza takie trochę zamieszanie i zamęt, bo zazwyczaj serum jest kosmetykiem do stosowania pod krem, tak jest najczęściej, a tutaj znowu mamy taki kosmetyk, że jak Wam go już pokazałam, nie pamiętam, w jednym z materiałów swoich Wam pokazałam, to dostałam wtedy pytania, czy to jest kosmetyk, na który jeszcze potem nakładamy krem? No i właśnie to troszkę tutaj jako kosmetolog, no nie mogę pokręcić nosem, że ta nazwa jest troszkę słabo trafiona. Natomiast teraz powiem Wam swoją opinię, tak już bez takiego teoretyzowania. No kurczę, fajny jest. Jest świetny, on jest lekki i chyba o to tutaj chodzi w tej nazwie serum, żeby zachęcić do tego, że to jest takie, takie leciutkie formulacyjnie. I ogólnie mm, są trzy wersje. Jest wersja zielona chyba, jeżeli dobrze pamiętam, do skór takich trądzikowych, jest wersja niebieska i jest właśnie ta taka, powiedzmy, mm, klasyczna. Ponieważ y, wersja zielona gdzieś tam coś miało w składzie, co mi nie do końca odpowiada, mm, więc stwierdziłam, spróbuję sobie tą wersję i niebieską. I po takich pierwszych testach zdecydowanie do tej jestem aktualnie bardziej przekonana, z racji tego, że ona jest lżejsza. Ta niebieska jest mocniej nawilżająca i po prostu ta formuła, chociaż również jest lekka, to troszkę bardziej treściwa jak ta. Więc jeżeli szukacie lekkiego filtra S P F pięćdziesiąt w przystępnej cenie, to myślę, że właśnie na te warto jest zwrócić uwagę, zwłaszcza że dodatkowo są zamknięte w szklane opakowanie. Mam nadzieję, że film Wam się podoba, jesteście tutaj ze mną, że jesteście ciekawe, jakie jeszcze kosmetyki Wam pokażę, a pokażę Wam naprawdę fajne perełki. Natomiast chwilka na segment sponsorowany. Bo chociaż dzisiaj rozmawiamy o perełkach w bardzo przystępnej cenie, to segment kosmetyków naturalnych w Polsce jest bardzo szeroki i warto zwracać uwagę, co dokładnie w trawie piszczy. I aktualnie Slavia Cosmetics Wypuściła nowość. Jest to serum, które odpowiada na potrzeby skór tłustych, trądzikowych i przede wszystkim z rozszerzonymi porami. I to jest, myślę, bardzo fajne uzupełnienie oferty firmy Slavia z racji tego, że jeszcze do tej pory nie mieli kosmetyku takiego wprost dedykowanego do tych takich skór z niedoskonałościami. Mają serum z retinolem, mają lekki krem nawilżający, które na tego typu skórach się jak, najpra- na jak najbardziej sprawdzają. Niemniej jednak to jest otwarcie się konkretnie na klienta, który poszukuje produktu skutecznego w walce z niedoskonałościami i łojotokiem. I przede wszystkim to, co mnie w tym kosmetyku absolutnie urzeka, to to, że on działa już od pierwszego użycia. I teraz się możecie zastanawiać, Aga, jak to? Ano tak to, że tutaj na przykład zastosowany jest biofunkcjonalny krzem i związek ten po prostu już po zastosowaniu sprawia, że ta skóra wygląda na taką znacznie bardziej gładką. Do tego zawiera substancje nawilżające, łagodzące, które świetnie koją i wyciszają zaczerwienienie skóry. I to jest wow! Osoby ze skórą naczynkową, wrażliwą, trądzik różowaty, czy takie właśnie, które mają skóry tłuste, trądzikowe, ale jednocześnie z tą tendencją taką do rumienia, fajnie, bo to od razu troszeczkę tą skórę wycisza, koi i ten koloryt jest znacznie bardziej ujednolicony. No ale słuchajcie, clue, które tutaj jest. To jest specjalny peptyd ukierunkowany na zwężenie ujść gruczołów łojowych, jednocześnie też na redukcję łojotoku i redukcję niedoskonałości. Peptyd ten jest specjalną substancją ukierunkowaną na regulację skóry, na jej gojenie i wyciszanie niedoskonałości. Dodatkowo ten cudowny peptyd, który sam w sobie jest niesamowicie skuteczny, okraszony jest niacynamidem, czyli bardzo uznaną substancją właśnie na niedoskonałości, ale niacynamid ma jeszcze jedną ciekawą funkcję. On przy systematycznym stosowaniu przyczynia się do tego, że skóra właśnie jest mniej zaczerwieniona i znacznie lepiej nawilżona, ponieważ niacynamid stymuluje syntezę N M F, naturalnego czynnika nawilżającego, takiej substancji, która sama w naszej skórze jest i wiąże wodę w naskórku, więc te wszystkie procesy biochemiczne, które zachodzą w naszej skórze, jest to absolutnie coś fantastycznego i po prostu jeszcze taka wisienka na torcie, znajdziemy tutaj dendrymer lizynowy i akurat to jest substancja, która będzie wzmacniała mikrobiom. No bo w przypadku zmian trądzikowych bardzo ważne jest zwracanie uwagi na prawidłowy mikrobiom. I mega ważne jest także odpowiednie tonizowanie skóry, ale jeżeli możemy zadbać dodatkowo, wzmocnić ten nasz mikrobiom, to jest to super opcja, bo to przyczynia się do tego, że po prostu patologiczna flora bakteryjna nie zasiedla naszej skóry, a dzięki temu jest mniej niedoskonałości. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie segmentu sponsorowanego i pamiętajcie, że z kodem kosmetologia dziesięć macie dziesięć procent rabatu na wszystkie kosmetyki Slavian, zarówno na stronie producenta, jak i w moim sklepie internetowym Kosmetyczny Shop.
Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem, a ja zapraszam już do dalszej części materiału. Włosy. Słuchajcie, jak ten peeling do skóry głowy mi spasował. Uwielbiam tą serię Yope do włosów i szczerze przyznam, że brakowało mi w ofercie Yope właśnie peelingów do skóry głowy. Niedawno wypuścili dwie, dwa nowe rodzaje, właśnie ta oraz jeszcze taka mm, zielona Grow My Hair, taka nowa jest seria właśnie też z Yope. I mam przyjemność testować oba. Oba bardzo lubię, ale chyba jednak ten zostanie u mnie na dłużej. Słuchajcie, bo raz, bardzo przystępna cena i dwa, świetna wydajność. To opakowanie jest większe niż tamto zielone i przyznam, że to jednak czuć, że niby ta pojemność jest niewiele większa, może tu jest też troszkę inna formuła, no ewidentnie tego kosmetyku pod względem wydajności jakoś tak lepiej mi się używa. Ale słuchajcie, to za co ten kosmetyk uwielbiam. Peeling do skóry głowy trzeba wykonywać tak jak zaleca producent, ale powiedzmy tak mocno uśredniając, zazwyczaj robimy taki peeling sobie raz, dwa razy w tygodniu. Więc to powinno nam wejść w nawyk. I na ten temat nawet rozmawialiśmy sobie z maestro, z fryzjerem. Macie co miesiąc u mnie na kanale film taki właśnie, w którym rozmawiamy razem z fryzjerem o włosach, także o dobrostanie skóry głowy. Więc na ten temat też on Was już uczulał w jednym z tych materiałów, jak to jest ważne, istotne, żeby robić sobie taki peeling skóry głowy. Więc szczerze chciałabym przypomnieć, bo to też jest taki kosmetyk trochę jak ten produkt do depilacji. To jest coś, co po prostu używamy, ale może nieczęsto się o tym gdzieś mówi. Także chciałabym tutaj przypomnieć, że dla dobrostanu skóry głowy, zwłaszcza teraz w okresie letnim, gdzie nadchodzi taki czas, że ta skóra głowy będzie eksponowana na piasek, <laughs> na wodę, gdzie może ta pielęgnacja tych włosów czy skóry głowy będzie cierpieć, to pamiętajcie po prostu, żeby robić systematycznie ten peeling skóry głowy, żeby tam jakieś zarazki, żeby bakterie no nie miały takiego fajnego siedliska, że są te, ta warstwa martwych, poklejonych komórek i że tam chce się aż rozwijać mm, takie siedlisko bakterii. Więc żeby to po prostu systematycznie usuwać, żeby um, usprawniać działanie całej tej naszej skóry głowy, żeby tam wszystko było czyste, sprawnie działające, to właśnie tego typu kosmetyk warto jest mieć w swojej łazience. I raz, to zamknięcie, ten aplikator, to się po prostu przekręca i w ten sposób ten kosmetyk się wydobywa. Tego nie jest się w stanie wykręcić całkiem, więc to jest też o tyle fajne, że yy, nie będzie tak, że gdzieś to Wam zginie. I dzięki temu dzióbkowi po prostu aplikacja jest bardzo łatwa. Przedziałek, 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 miejsce w miejsce rozprowadzamy ten kosmetyk. Aplikator dozuje taką ilość produktu, że nie spływa Wam gdzieś po plecach, nie spływa po czole, nie dostaje się do oka, więc pomimo tego, że może się wydawać, że ta forma jest taka bardzo płynna, to, to jak działa ten aplikator, jak dozuje ten kosmetyk, jest to naprawdę bardzo przyjemne.
Jednocześnie też ta formuła jest taka, że podczas aplikacji i masowania tego kosmetyku zaczyna się lekko pienić, co przyczynia się do tego, że ten kosmetyk jest też bardzo łatwo wypłukiwalny, usprawnia też to oczyszczanie w dniu peelingu i efektem tego jest bardzo ładnie oczyszczona skóra głowy, odbite włosy od nasady, włosy są pełne objętości i jeżeli zależy nam na poroście włosów, to one właśnie szybciej rosną, jeżeli ta skóra głowy jest zaopiekowana. Świetny kosmetyk, przystępny cenowo, bardzo wydajny i robiący rewolucję, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry głowy, a zdrowa skóra głowy to zdrowe włosy. I jak już jesteśmy w tej włosowej utopii, to słuchajcie, odżywka BeBIO do włosów normalnych. Słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że to może zrobić taką rewolucję, bo odżywka do włosów dodająca objętości i ona tu gdzieś ma, o właśnie, że włosy normalne. Wiecie co, ja mam taką obserwację, że my kobiety, jak wybieramy kosmetyk do włosów, to my uwielbiamy, jak ten kosmetyk do włosów po nas jedzie. My zawsze wybierzemy produkt do włosów suchych, zniszczonych, porowatych, plączących się, łamliwych, przetłuszczających. Po prostu my nie mamy normalnych, fajnych włosów. <laughs> My zawsze mamy jakieś włosy, którymś coś dolega, nie? Więc ta odżywka, jak zobaczyłam, o, do włosów normalnych, to też pierwsza moja myśl to było takie wpadnięcie w tę pułapkę, a czyli jak do normalnych, czyli niewiele pewnie robi. I szybko się zreflektowałam, Aga, aś ty głupia. Bo jako osoba, która miała możliwość pracy w laboratorium kosmetycznym i w różnych markach kosmetycznych, to wiem, że w takich kosmetykach, które mają być do normalnego, nie wiem, czy do skóry normalnej, czy właśnie do włosów normalnych, bardzo często kryje się coś, co jest takim efektem wow, ale trochę ciężko jest to dopasować, komu to rzeczywiście ma służyć, więc to wcale nie jest nigdy tak, że taki kosmetyk jest takim średniakiem, na którego nie warto zwracać uwagę, tylko to są właśnie takie kosmetyki, na które po prostu szczególnie jest warto zwrócić uwagę, bo one mega zaskakują. Tam często jest po prostu ta formuła taka inna, że tego producent nie miał gdzie indziej zastosować, ale chciałby to każdej osobie przekazać, ale może, nie wiem, dany surowiec nie może być zawsze przy każdej innej substancji aktywnej zastosowany. Różne są niuanse, natomiast moje doświadczenie od ilu lat jestem w tym przemyśle kosmetycznym jest takie, że nigdy kosmetyk określany do skóry czy włosów normalnych nie był średniakiem. Zawsze warto było tego typu kosmetyki przetestować, bo one bardzo pozytywnie zaskakiwały, więc jak sobie się zreflektowałam, tak też czym prędzej wzięłam ten kosmetyk do łazienki i tak, jak on mnie zaskoczył, laski.
Włosy po tej odżywce są tak mięciutkie, że ja się nie mogę powstrzymać, ja mam ochotę głaskać cały czas swoje włosy. No, nie jest to oczywiście dobre, bo wiecie, że jak się włosy cały czas dotyka, to potem one są takie trochę bardziej przetłuszczone, więc staram się tego nie robić, ale naprawdę jak zdarza się, że wiecie, coś włosy mi tutaj przelecą, ja je tak po prostu, wiecie, odgarniam i myślę sobie, ło, ja mam takie gładkie, ja mam takie miękkie, to jest tak przyjemne. I słuchajcie, ostatnio ja widziałam, może jeszcze jest promocja, chyba się właśnie, nie wiem, czy BeBIO wyprzedawało, czy miało jakiś y, serię, która była z krótszym terminem. Czekajcie, zobaczę. Może, bo ja tutaj mam akurat <clears throat> datę do września dwudziestego piątego, więc może właśnie przez to one były w takiej przystępnej cenie. Więc jeśli jeszcze ta promocja trwa, oczywiście link zostawiam Wam w opisie pod tym materiałem, to sobie możecie sprawdzić. Jeżeli ta promocja jeszcze trwa, kupujcie. Nie zawiedziecie się. To jest po prostu bardzo dobrze nawilżająca, wygładzająca, zmiękczająca odżywka. Nawet przy włosach kręconych ona nie robi takiej szkody, bo często jest tak, że jak są produkty do włosów nawilżających, wygładzających, to albo obciążają włosy kręcone, albo je puszą. Nie, to po prostu dobrze siada również przy włosach kręconych i po prostu robi robotę. Tą miękkość musicie poczuć. Dawno nie miałam kosmetyku, który na mnie zrobił takie wrażenie i co lepsze, ja miałam niedawno styczność z odżywką do włosów bardzo drogą, bardzo wysokopółkową i ja wolałam sięgać po tą odżywkę, bo po prostu robiła taki efekt wow. Więc słuchajcie, teraz jest mega okazja, żeby po prostu przetestować sobie tą odżywkę, jeżeli ona jest dalej w tej promocyjnej cenie. Do września zdecydowanie zdążycie ją sobie zużyć, jak sobie tam kupicie na próbę jedno, dwa opakowania. Zużyjecie, zużyjecie. Natomiast mam szczerą nadzieję, że ten kosmetyk nie będzie wycofany całkowicie z oferty BeBIO, że to jest tylko taki przypadek, że się tam coś zaczyna kończyć data ważności, no bo kosmetyk jest absolutnie zachwycający. I o ile w marce BeBIO ja mam swoich ulubieńców mniejszych, większych i te ich odżywki do włosów testowałam, to tutaj ta podoba mi się nie tylko pod względem działania, ale też pragnę bardzo, bardzo, bardzo podkreślić stopień jej naturalności, takie, taką składowo po prostu no sto pro natural. Tutaj jakbym nawet chciała, to nie mam się czego doczepić. Absolutny hit. I ostatni kosmetyk, o którym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest krem do twarzy z ceramidami od Vianka. Dokładnie seria Vianek Hero. To jest ich taka najnowsza seria i bardzo chcę Wam zwrócić uwagę na serię z koenzymem Q dziesięć oraz właśnie z ceramidami. Piękne składowo, bardzo szeroka oferta do twarzy, też do ciała, także warto jest na nią zwrócić uwagę i mam przyjemność testować w pierwszej kolejności produkty z ceramidami. Głównie wzięłam się za to z tego powodu, że jako osoba, która trenuje pływanie, moja skóra ma no, styczność dwa trzy razy w tygodniu z chlorowaną wodą, więc możecie się domyśleć, Po takich kilku treningach bez odpowiedniego zabezpieczenia skóry ceramidami, no skóra mocno obrywa. Mocno obrywa, jest szorstka, jest swędząca, pojawia się więcej niedoskonałości i przede wszystkim jest taka zaczerwieniona, bardzo nieprzyjemny efekt. A właśnie jak zaczęłam używać Vianka Hero, to jest taki komfort. Znaczy, w komfort myślę w momencie, kiedy sobie przypomnę, jak ta skóra bez tych kosmetyków się miała. A od kiedy zaczęłam je używać, to po prostu moja skóra w ogóle nie ma żadnych problemów po kontakcie z chlorowaną wodą. Nie, never! Ja nigdy takich problemów nie miałam. Tobie się coś, Aga, wydaje, ja, twoja skóra, ja nigdy nie miałam problemów z chlorem. Hmm? Really? Słuchajcie, po tym kosmetyku skóra jest miękka jak pupcia niemowlęcia i świetnie sobie radzi w kontakcie z chlorowaną wodą. Nic nie swędzi, a wręcz jest dobrze nawilżona i jest ukojona, żadne zaczerwienienie się nie pojawia i nawet formuła jest na tyle przyjemna, że nie pojawiają się niedoskonałości. A niestety mam z tym problem, że jak przesadzę z ceramidami, to lubią mi powstawiać nieprzyjaciele. Po tym jest naprawdę bardzo komfortowo. I ja sobie robię zazwyczaj taką kurację, że ten krem używam sobie przed pójściem na basen, rano po prostu, kiedy planuję potem iść na basen, więc jak on mi się dobrze wchłonie, te ceramidy tam zaczną działać z tą skórą, to naprawdę to wszystko super dobrze gra. I później, kiedy wychodzę z pływalni, to jeszcze właśnie stosuję sobie serum z tej samej serii, mm, jako takie uzupełnienie. Natomiast wspominałam Wam w poprzednim denku, że tamto serum mi się skończyło i został mi sam ten krem. No i stwierdziłam, zobaczę jak będzie. I w tym momencie, kiedy wychodzę na pływalnię, po prostu używam tego kremu. Ale po pływaniu akurat stosuję sobie kosmetyk z witaminą C, bo moja skóra po prostu witaminę C lubi i wiecie co Wam powiem? I naprawdę te efekty wciąż są rewelacyjne. Naprawdę dobra seria, jeżeli szukacie ukojenia, łagodzenia, wsparcia dla skóry, która jest delikatna, wrażliwa, no naprawdę na tego Vianka Hero serię z ceramidami warto, warto jest zwrócić uwagę. I to już wszystkie kosmetyki, którymi chciałam się z Wami dzisiaj podzielić. Jestem bardzo ciekawa, czy próbowałyście któreś z nich, a może zainteresowałam Was którymś. Dajcie mi koniecznie znać. No i podzielcie się, jakie hity kosmetyczne w przystępnej cenie ostatnio trafiły w Wasze ręce. Dzięki serdeczne za oglądanie, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie też do mnie na Instagram i żegnamy się już. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!